Witam, witam. Dzisiaj ostatni dzień. No, w tym sensie, że dzisiaj jest ostatni, ostatni dzień coś takiego, bo ja muszę to sobie też ogarnąć w mieszkaniu. Dlatego coś dla was robię właśnie tego. Yy, pytacie się, bo akurat takie, czemu jesteś taki wkurzony? Ja na co jestem wkurzony? Bo ja nie rozumiem ogólnie. Na co jestem wkurzony? Na nic. Nie jestem wkurzony. A dobrze, ładna pogoda. Gorąco jest. Yy, zadaliście mi pytanie, bo jak ja podłapałem tam. Yy, czy ty czekasz na odpowiedź ze strony Botygaisa? Coś tam podłapałem. Gdzieś, gdzieś jakiś komentarz podłapałem. Czy czekam na odpowiedź od Botygaisa na wyzwanie Wersalu na punkty? No, czekam. Czekam i czekam. Się chyba nie doczekam na odpowiedź jego. Tak się fafluni, tak się faflunił i Botykrajs przegrał znowu. Dla mnie to jest gość, który nie ma swojego życia, tylko musi się spinać do kogoś. Ogólnie. Dlatego tak mówię, no. Botykrajs po prostu nie umie swojego życia sobie pilnować, tylko się lubi wcinać się komuś w życie. Botykrajs ogólnie. Ja czekam na odpowiedź jego. Dlatego cierpliwie czekam, ale chyba się nie doczekam tego typu akurat na odpowiedź jego. Po prostu chyba się chłop wystraszył, bo tylko z, z tym, tym freestyle na punkty po prostu. Dlatego nie odpowiedział na to. Tak się fafrunił, tak się wam żalił na live'ie. Gówno się zrobiło z tego. Przepraszam. Takie Rambo ucieka przez okno otwarte? Nie, nie ucieka. Śpi sobie właśnie. Hmm, na czym ja skończę? A, tak jak mówię. Tak się faflunił do mnie.
Yy, wystraszył się, bo masz bruty na, na niego? Nie rozumiem twojego pytania tutaj. Nie pytam tylko tego. Ja po prostu czekam na niego. Czekam na, żeby mi się yy, odpowiedział, czy bierze udział w freestyle na punkty, czy jest po prostu tchórzem. Widziałem zdjęcia w Mielnie. Widziałem, się podnieca, podnieca się tym, że tam Fame podbije pod Tedego. Też trzeba być trochę gigantem. Do mnie się tutaj waflunił Body Christ. Żaliłem się na live'ie, to dziś pamiętam. No i po co będę disować takiego czuba, który sam nie wie, co chce od życia. Po prostu dałem mu wyzwanie freestyle na punkty. I takim sposobem mogłem jego zniszczyć. Po co mam robić disa, po co mam coś. Wystarczyło właśnie coś takiego załatwić. Freestyle na punkty. Tym więcej, kto będzie miał najwięcej punktów, ten wygrywa. A po prostu Body Class stchórzył, nie ma jaj, zesrał się. I do tego nie boi się odpowiedzieć, tak się do mnie spinał. Do mnie, a tego głupiego nie może odpowiedzieć. No już. Trenuję i piję gainery? Nie, nie piję. Taki gówno. A mam to w dupie po prostu. Jest miękka rura, Body Class. Tyle mogę powiedzieć. Po prostu spenił się, bo nie, bo nie wiedział, jaki ja mogę być niemiły. Nie znał, nie, nie zna do dziś mnie. Taka faflunił się do mnie, tam się podbijał pod fame. To trzeba też być chory na głowę. Ciekawe, czy zgolił w ogóle yy, włosy, chyba nie. Tylko widziałem, że zgolił sobie brodę. Karolina. Ja mam żonę, jakbyś się pytała.
Ja się trenuję, to się tak ma. No dobra. To jest takie moje następne podsumowanie tego typu, że po prostu Botygas nie ma jaj, żeby mi odpowiedzieć. Nie się bawi. Po prostu stchórzył i tyle mogę powiedzieć w sprawie Botygasa. Dlatego dla mnie to był spalony człowiek, następny spalony. Nie będę się tutaj mówić, po prostu sam się spalił, tutaj się do mnie spinał, a głupiego odpowiedzi nie umiał odpowiedzieć przed wyjazdem do na koncert Tedego. To to było kilka dni. Karolina, a kochankę? Jaką kochankę ty? Ja jestem żonaty, sorry. No, ty się pytasz, bo jakoś pytasz się niemiło jakoś. Na czym ja skończyłem, bo bo się wybiło mnie z rytmu. A z W nie jest sztama jest. Przecież już każdy o tym wie, nie muszę się powtarzać. Chyba, chyba mi się wydaje, że wszystko. To, co powiedziałem w sprawie Botygasa. To jest takie podsumowanie dla mnie. Następne podsumowanie, które się do mnie faflunił, jak on to powiedział na live'ie. Wystarczyło jeden mój krok zrobić, no i nie odpowiedział. Czyli nie ma jaj, jak mówił. Trudno. Znowu przegrał. A tak myślał, że wygra. Cienka dupa z niego, ale to jest jego sprawa, nie moja. Ja po prostu powiedziałem to, co miałem powiedzieć, ogarnąłem temat i to wszystko powiedziałem. No dobra, trzymajcie się, do usłyszenia. Benz.